Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Lepszy towar niż na Jamajce, ziom.
Jaki staw, masakra, człowieku. Dzwoń do Paxsona, ej, dzwoń do Paxsona.
Halo, Paxson?
Ta.
Mamy taki staw, że nie uwierzysz, ziom.
Ej, dobra, to wpadamy do bardachy, w końcu są wakacje.
Pełen chill, chyba się leje żar. Gorące jak grill, unosi się kanji czar. Piękniejszy od Lil, my żyjemy dla tych chwil. Jaramy z naszymi ziomami, aż nam braknie sił. Pełen chill, chyba się leje żar. Gorące jak grill, unosi się kanji czar. Piękniejszy od Lil, my żyjemy dla tych chwil. Jaramy z naszymi ziomami, aż nam braknie sił.
To są wakacje, bucha, wiesz, że tu każdy pacjent. Owacje, ziomy odbierają na moim paśmie. Masz mnie, kiedy blanty wprowadzają baśnie. Czuję wyraźnie, man. Nie mam je z wami, kiedy bucha nie wezmę rano. Poznałeś mnie więc, poznałeś moją tożsamość. Nie będę normalny, gdy nie wezmę bucha w płuco. Ja będę sobą, kiedy ziomy to wykruszą.
Kiedy odpalam blanta, mija mi handra, tworzę ten soundtrack, Lightman, dymi się z Majka. Wrocławska Jamajka, po parkach baka fajka. Kończy na zapałkach, pełne płuco na wakacjach. Spokojnie jak ambient, dalej palę kandę. Mam bandę, co rapsy robi nie nagannie. Nie na handel, nie na halnie, macha walne. Zapodam koleżce, niespokojnie się sztachnie.
Rozkrusz to teraz, zroluj zapal, to chill out i spina, kolumbijski katar. Tyle słońca, nareszcie kręci się minibar. Dziś rządzimy na mieście jak Pablo Escobar. Mała, podwijaj kiece, lecę, zawijam rolę jak precel. Fazy hycel, smaży się sznycel, kiedy znikają lice. Nie męczę się tylko, kręcę i krzyczę, zmieńmy w tęczy te szare ulice.
Pełen chill, chyba się leje żar. Gorące jak grill, unosi się kanji czar. Piękniejszy od Lil, my żyjemy dla tych chwil. Jaramy z naszymi ziomami, aż nam braknie sił. Pełen chill, chyba się leje żar. Gorące jak grill, unosi się kanji czar. Piękniejszy od Lil, my żyjemy dla tych chwil. Jaramy z naszymi ziomami, aż nam braknie sił. Na dworze upał, ty weź się z nami upal. Nie wal głupa, krusz to palce, bo to gruda krucha. Każdy ma uśmiech od ucha do ucha, tu każdy sztacha bucha. To tu styczur, nie żadna podpierducha. Posłuchaj ziom, nie zapomnij o bletach. Staw pokitrany po kiermanach i skarpetach.
Pełna peta, już na starcie, nie wiem, gdzie jest meta. Ze wzrokiem kreta czeszę mordę jak na kabaretach. Ej, płuca kat morderca, ryba sto serca. Zobacz, co nas napędza, bity kozacki, Jedi jak S-klasa Merca. To N D K na wakacjach i vice versa. Jara, jara, jaraj, albo spierdalaj. Na każdym letnim festiwalu psów cała fala. Zbyli siganów i są przebrani za panów. A ty patrz na swe kroki i omijaj wyroki. To wakacje, vice versa N D K. Ziomy mają dobre topy, palę z nimi i ja. Cały rok bakamy, potem tuny nagrywamy, a w wakacje na grubo się opierdalamy.
Zaświeciło słońce na horyzoncie, dajcie mi bonga i skręćcie po joincie. Wygodnie usiądźcie w bardachy porcie. Chcę widzieć uśmiech na każdej mordzie, bo to są wakacje.